Dzień dobry Państwu, Katarzyna Bocheńska, witam serdecznie w popołudniowym paśmie Radia Motyw. Minęła godzina piętnasta, a to w tradycji radia oznacza, że przed nami audycja Rozmowy ważne i ważniejsze. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Mikołaj Wolanin, autor książki Prawa ucznia, sam zresztą uczeń Liceum Zamojskiej i Heleny Modrzejewskiej. Szanowni Państwo, pan Mikołaj jest w klasie prawniczej. No i w związku z tym pytanie pierwsze, panie Mikołaju, czy to, że właśnie w takiej klasie się pan kształci, miało wpływ na podjęcie się tematu praw ucznia w pana publikacji?
To znaczy nasza szkoła, która prowadzi właśnie tę klasę, prowadzi ją we współpracy wraz ze Stowarzyszeniem Justitia i właśnie sędziowie, ale nie tylko z tego stowarzyszenia, ale ogólnie sędziowie, adwokaci, prokuratorzy i ogólnie przedstawiciele zawodów prawniczych przychodzą do nas raz w tygodniu i przez godzinę opowiadają o danej gałęzi czy, czy dziedzinie prawa, wobec czego jako cała klasa mamy taką no, niezwykłą możliwość, by, by zainteresowanie w prawie powiększać i by rozszerzać horyzonty właśnie w tej dziedzinie. Więc na pewno ten program edukacji prawnej wpłynął na to, że ta książka właśnie otrzymała taki charakter bardziej, bardziej może taki prawniczy, aniżeli filozoficzny, bo jednak nie ma tam, nie ma tam rozważań na przykład, czym jest sprawiedliwa ocena w takim kontekście filozoficznym, a jednak skupiamy się na przepisach, na literze prawa i na tym, jak prawnie umocowane są właśnie prawa ucznia.
Czy podejmując się napisania tej książki, wychodził pan z takiego założenia, że prawa ucznia są jednak mimo wszystko nieprzestrzegane?
<laughs> To w dużej mierze zależy od każdej szkoły. Też jako Fundacja na Rzecz Praw Ucznia mamy dużą szansę prowadzić, a też dużą odpowiedzialność prowadzić właśnie sprawy, często w których te prawa są łamane i w których musimy interweniować, by jednak w danej szkole tego łamania zaniechano. Także widzimy też ze swojej perspektywy, że dochodzi do tego łamania praw, chociaż oczywiście profil tej fundacji sprawia, że głównie piszą do nas osoby, zgłaszają się do nas osoby, które właśnie, których prawa właśnie zostały złamane, więc może jesteśmy w takiej małej bańce w tej kwestii i na pewno są szkoły, które dają świetny przykład tego, że prawa ucznia mogą być przestrzegane i że są u nich przestrzegane. Natomiast no nie, nie mam badań, czy, też tych szkół jest dużo, czy tych szkół jest mało, czy jest to duży odsetek, czy mały, ale mam nadzieję, że jest duży i że będzie jeszcze się zwiększał.
W książce powołuje się Pan na badania, w którym stwierdzają wyraźnie, że uczniowie jednak w szkole dosyć często dowiadują się o swoich prawach. No i teraz tylko pytanie jest o to, czy oni do końca rozumieją swoje prawa.
To też na pewno trzeba zobaczyć, na, spojrzeć na to z tej perspektywy, czy dowiadują się o wszystkich prawach, bo mogą się na przykład dowiedzieć o tym, że mają prawo do nauki, czy prawo do sprawiedliwej oceny, ale na przykład pominięte mogą zostać inne prawa, takie jak na przykład prawo do, do czasu wolnego, czy ogólnie rzecz biorąc um, czasu do rozwijania, dla rozwijania swoich własnych zainteresowań. Także musimy pamiętać, że tamte badania akurat nie wskazywały, wskazywało to dość ogólnie, jako taki ogólny katalog praw ucznia i nie wiemy, e, prawda, czy te prawa ucznia były przez respondentów definiowane jako, jako poszczególne prawa, czy jednak taki cały ogólny, ogólny katalog bez wchodzenia w jakieś szczegóły.
Mhm.
Natomiast e, myślę, że, że uczniowie coraz bardziej rozumieją swoje prawa, świadczą, wiedzą, że mają te prawa i rozumieją je, starają się powiększyć wiedzę w tej kwestii i świadczą o tym między innymi te grupy w mediach społecznościowych, o których też było wspomniane w książce, które były swoją drogą grupami badawczymi, grupami, badan- grupami badanymi w tej, w tej publikacji, że jednak tam już kilkanaście tysięcy członków, z których większość jest uczniami, jednak pokazuje to, że ta świadomość zwiększa się i w kolejnych latach najpewniej będzie się jeszcze bardziej zwiększała.
Ale mimo wszystko wydaje się, w momencie, kiedy jest się uczniem, czy jest się też nauczycielem albo rodzicem, że jednak pewne rzeczy, pewne regulacje w szkole no, pozostają jakby niewyjaśnione, no czasami po prostu po, po cichu się je omija. Porusza Pan w książce taką bardzo prostą sprawę, która no, dosyć długo już jest dyskutowana, czyli kwestia na przykład no, prostych usprawiedliwień, prawda? Niby wszystko jest jasne, niby prawo reguluje tę sprawę bardzo czytelnie, a mimo wszystko szkoły postępują zupełnie inaczej.
Mhm. Tak, tu musimy, musimy pamiętać o tym, że faktycznie rzeczywistość często jest, jest inna od litery prawa i w celu kontrolowania tej rzeczywistości mamy odpowiednie narzędzia, mamy nadzór pedagogiczny dyrektora, potem kuratorium, które też może uchylić taki zapis w statucie, jeżeli jest on niezgodny, niezgodny z prawem wyższego rzędu, ale Rzeczywiście szkoły czasem mają problemy z przestrzeganiem tych praw, szczególnie właśnie licea w kwestii usprawiedliwiania osób pełnoletnich. Nie wiem, skąd to, skąd to wynika na dobrą sprawę. Może z przeświadczenia, że jeżeli ktoś mieszka z danym rodzicem, to nadal jest pod opieką rodzica. Nie wiem, jakie są powody. Natomiast wiem, że, że do takich sytuacji nie powinno dochodzić i że powinniśmy starać się, by było ich coraz mniej.
Może wynika to z bardzo prostego założenia, że jeśli mamy nakazy i zakazy, to łatwiej nam się wychowuje młodego człowieka.
Być może, ale nadal, a nadal zobaczmy, że <clears throat> jednak osoby pełnoletnie to już nie są dzieci, to już i prawnie, i najczęściej też, um, też tak filozoficznie to już są osoby jednak dojrzałe, osoby odpowiedzialne, które mają prawo decydować za siebie i mają prawo decydować, czy danego dnia, um, prawda, pójdą na, na zajęcia szkolne, czy może jednak, e, może jednak nie pójdą i usprawiedliwią się, bo ich już nie dotyczy obowiązek nauki. One już chodzą do, do szkoły, by właściwie dalej się kształcić, ale już bez żadnego obowiązku.
Czy jak tworzył pan zakres tej książki, jak dobierał pan treści, to obawiał się pan szczególnie jakiegoś wątku, przygotowując tę publikację?
Nie, myślę, że, że takie dość teoretyczne i, i prawne podejście do, do poszczególnych praw wskazanych w, w tej publikacji sprawiło, że, że nie trzeba było się obawiać żadnego z tematów. Zobaczmy bowiem, że, że w szkole każdy jest równy, każdy zasługuje na takie samo traktowanie, bo ma swoją godność jako człowieka i z tej godności te prawa wynikają, więc, więc każdy ma takie same prawa i wobec tego z łatwością można było napisać, znaczy bez żadnych trudności, bez żadnych obaw, można było napisać o każdym z praw, bo przysługuje ono każdemu bez, bez jakby związku z, z nie wiem, płcią, wiekiem, orientacją, z czymkolwiek.
Książka jest no, świeżynką na rynku wydawniczym w tej chwili, ale może już udało się panu jako autorowi no, spotkać ze swoimi czytelnikami, może pana koledzy już sięgnęli do tej publikacji i ma pan już jakieś konkretne informacje na ten temat, jak, no, jak oni podeszli do tej publikacji i, no i czy nie będą jej traktować właśnie jak trochę takiej swojej Biblii praw ucznia.
To znaczy niestety wszystkie spotkania były, były niemożliwe przez pandemię, bo książka została opublikowana, znaczy została wydana dwudziestego czwartego kwietnia, to wobec tego no, to był już, e, to był już szczyt takich ograniczeń w, w kontaktach międzyludzkich, więc nawet nie było możliwości, by, by zorganizować jakiekolwiek spotkanie, spotkanie z czytelnikami.
Mhm.
Natomiast wiem, że Część osób, prawda, które kupiły książkę, też wspominały o tym, natomiast żadnej szczegółowej recenzji od ucznia jeszcze nie dostałem. Być może, być może w wakacje będą oni mieli na to czas, ze względu na, na obowiązki szkolne jednak, których pomimo nauki zdalnej może trochę ubyło, ale jednak nie w takim, w takim stopniu, by może mieli czas na, na lekturę tej książki, wobec czego zobaczymy.
Mhm.
Książka, prawda, nie jest jeszcze na rynku od dwóch miesięcy, od załóżmy, półtora miesiąca, więc tak jak wspomniała pani redaktor, jest to świeżynka i, i myślę, że poczekajmy. Natomiast co do, co do Biblii, nie wiem, to, to prawda nie jest pytanie do mnie, do czytelników, ale zobaczmy, że, że w zasadzie, tak jak mówił profesor Śliwerski, właściwie pisał profesor Śliwerski o tej książce na swoim blogu, że w zasadzie jest to pierwsze, pierwsze miejsce, gdzie, gdzie udało się, znaczy nie wiem, czy się udało, ale miałem nadzieję, że, że się uda zebrać wszystkie, wszystkie przysługujące prawa w jednym miejscu, więc być może będzie to coś na, na wzór jakiegoś kompendium. Natomiast nie wiem, czy możemy nazywać to Biblią, bo jednak jest to bardzo, bardzo duże słowo.
Mhm. Czy Mikołaj Wolanin, który interesuje się prawami ucznia, jednocześnie no, prawami dziecka, a działający w fundacji, to przyszły rzecznik praw dziecka?
To, to nie jest <laughs> pytanie do mnie, to, <laughs> to musimy się zapytać parlamentarzystów bądź osób, które, które będą ewentualnie zgłaszały kandydaturę. Natomiast byłoby to bardzo duże zadanie, też bardzo duża odpowiedzialność i nie wiem, czy, czy byłbym godzien sprostać takiemu dużemu zadaniu.
Czyli czas pokaże. Bardzo serdecznie dziękuję, panie Mikołaju. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękujemy za wysłuchanie rozmów ważnych i ważniejszych. Do książki pana Mikołaja Wolanina powrócimy już w piątek w paśmie wieczornym w naszej cyklicznej audycji poświęconej publikacjom. A więc już jutro będziecie Państwo mogli poznać większe szczegóły książki Prawa ucznia Mikołaja Wolanina i do wysłuchania wieczornej audycji.